Sprawdzian wiadomości ze stawonogów. I mamy pytanie pierwsze. Mamy podkreślić grupę organizmów należące do stawonogów i mamy je tutaj wypisane. Nie będę robić dłuższych przerw po każdym pytaniu, żebyście się mogli zastanowić, tylko żeby nie przedłużać, możecie sobie zatrzymać, zanim ja dam odpowiedź. I teraz, jak wiemy, do stawonogów należą owady, skorupiaki i pajęczaki. W żadnym razie parzydełkowce, płazińce, gady czy ośmiornice. Więc podkreślamy tutaj sobie owady, skorupiaki i pajęczaki. Pytanie drugie. Mamy zaznaczyć poprawne zakończenie zdania. I zdanie brzmi: substancja, która tworzy nici wykorzystywane przez pająki do budowy gniazd, no i sieci pajęczych oczywiście, jest produkowana przez. I mamy tutaj wypisane części składowe pająka. No i sekunda przerwy i odpowiedź brzmi: oczywiście, że kądziołki przędne. I mamy pytanie trzecie, gdzie mamy podkreślić cechy, które należą do wspólnych dla wszystkich stawonogów, a mianowicie zarówno owadów, skorupiaków, jak i pajęczaków. I mamy wypisane tu wszystkie cechy. No i mamy tutaj tych cech kilka. Widzimy, że to, że posiadają skrzydła, nie jest wspólną cechą, bo należy tylko ta cecha do owadów. 4 pary odnóży, tylko pająki. Czułki posiadają owady oraz skorupiaki, pajęczaki nie. Więc do wspólnych cech stawonogów, jak wiemy, należy to, że posiadają segmentowane ciało. Wszystkie skorupiaki posiadają chitynowy oskórek oraz wszystkie posiadają członowane odnóża ze stawami. No i mamy pytanie czwarte. Mamy podać nazwy stadiów rozwojowych przeobrażającego się owada. I mamy tutaj cykl rozwojowy owada i mamy nazwać te stadia. Widzimy tutaj larwa, widzimy tutaj poczwarka, widzimy tutaj owad dorosły oraz jaja. Tak się nazywają te wszystkie stadia rozwojowe u owadów. Mamy pytanie piąte, gdzie do każdego typu aparatu gębowego mamy dobrać właściwy opis, wybierając spośród. Tu mamy aparaty gębowe wypisane.
A tu mamy opisy i mamy to dobrać i wpisać tutaj. I jeżeli mamy na początek aparat gębowy ssący, to jaki opis należy do tego aparatu? I ssący aparat gębowy pozwala wyssać nektar z dna kwiatu. Mają go motyle. I mamy tutaj 1. No i mamy aparat gębowy liżący. Jak wiemy, przystosowany jest do zlizywania pokarmów w stanie płynnym. I jest to 4. Kłująco ssący aparat gębowy, jak się domyślamy, umożliwia nakłuwanie tkanek żywiciela, czyli 2. A gryzący aparat gębowy służy do odcinania, miażdżenia fragmentów pokarmu, czyli 3. I mamy pytanie szóste. Mamy po prostu odpowiedzieć, jak nazywają się przekształcone odnóża owadów, które służą do odbierania informacji związanych dotykiem i węchem. I jak wiemy, są to czułki. Pytanie siódme. Spośród podanych cech mamy wskazać trzy, które posiadają skorupiaki, czyli wyłącznie skorupiaki, a nie wszystkie stawonogi. I mamy tutaj wypisane te wszystkie cechy, do których mamy się odnieść. No i idźmy od początku. Ciało podzielone na głowotułów i odwłok. Owszem, tak. Skorupiaki mają ciało podzielone na głowotułów i odwłok. Posiadanie kądziołków przędnych. Owszem, nie, bo to posiadają pająki. Dalej, trzy pary odnóży krocznych też nie, bo skorupiaki mają więcej. Dwie pary czułków. No owszem, tak. Skorupiaki posiadają dwie pary czułków. Następnie występowanie wyłącznie w środowisku lądowym jak najbardziej nie, bo skorupiaki preferują środowisko wodne. I ostatnie, oczy są umieszczone na ruchomych słupkach. Tak, u skorupiaków oczy umieszczone są na ruchomych słupkach, czyli mamy te trzy cechy. I mamy pytanie ósme. Na ilustracjach przedstawiono rozwoje złożone owadów, czyli takie, gdzie mają przeobrażenia. I mamy podpisać, która ilustracja przedstawia rozwój z przeobrażeniem zupełnym, czyli takim, gdzie są wszystkie stadia rozwojowe, a która z przeobrażeniem zupełnym, tam gdzie nie ma wszystkich, generalnie na przykład poczwarki. No i analizując widzimy, że tutaj ten drugi rozwój jest zupełny, bo jest jajo, larwa i poczwarka, owad dorosły, czyli wszystkie, a tutaj brakuje poczwarki. W związku z tym ten pierwszy to jest przeobrażenie niezupełne, a ten drugi przeobrażenie zupełne. Są wszystkie stadia rozwojowe.
I mamy pytanie dziewiąte, gdzie na ilustracji przedstawiono raka stawowego. I mamy zapisać nazwy, a następnie określić funkcję wskazanych elementów. Idźmy sobie od początku, a jak widzimy A, ewidentnie są to czułki. No i po co ma czułki rak? Oczywiście pełnią one funkcję narządów zmysłu, dotyku, smaku, węchu. B, jak widzimy, są to szczypce, czyli przekształcona pierwsza para odnóży krocznych i funkcje jakie służą do chwytania pokarmu i do obrony. Teraz C, jest to wachlarz. Pozwala on na wykonywanie gwałtownych skoków do tyłu w sytuacji zagrożenia, czyli raki mogą sobie skoczyć w tył. I to bardzo gwałtownie dzięki temu wachlarzowi. Teraz D. Widzimy, że to jest odwłok i jak wiemy, jest on zbudowany z ruchomo połączonych elementów i funkcją jest to, że może nim ruszać oraz go podwijać. E. Co to jest E? Są to po prostu odnóża kroczne i umożliwiają poruszanie się rakowi oraz pływanie. Oraz F. Tutaj są oczy, jak już wcześniej wspominaliśmy, umieszczone na ruchomych słupkach. Dzięki temu zwierzę ma duże pole widzenia. Pytanie dziesiąte, typowe prawda fałsz i mamy ocenić prawdziwość poniższych stwierdzeń. I tam, gdzie zaznaczyć P, jeżeli jest prawdziwe, a F, jeżeli zdanie jest fałszywe. I idźmy od początku. Szczypce raka są przekształconymi odnóżami krocznymi drugiej pary. I tu jest duża zmyłka, dlatego że są przekształconymi odnóżami, ale nie drugiej pary, tylko pierwszej, więc fałsz. Odwłok raka tworzy jeden sztywny fragment. Nie, przed chwilą mówiliśmy, że jest ruchomy. Owady posiadają dwie pary czułków. No nie, owady posiadają jedną parę czułków, to skorupiaki mają dwie. Owady posiadają trzy pary odnóży krocznych. Tak, to jest cecha charakterystyczna owadów, 6 nóżek, czyli trzy pary odnóży krocznych. Oczy raka umieszczone są na nieruchomych słupkach. No nie, mówiliśmy przed chwilą, że na ruchomych. Ostatnie zdanie, do którego mamy się odnieść, to ciało owadów podzielone jest na trzy części. Głowa, tułów i odwłok. U owadów tak, głowa jest oddzielnie, jest głowa, tułów i odwłok. Pytanie 11. Jak widzimy, mamy tu odnóża I mamy na podstawie poniższego opisu, a także ilustracji rozpoznać typy odnóży i podać, jak się nazywa ten typ, a następnie podać przykład owada, u którego taki typ możemy znaleźć. I idźmy od początku. Widzimy, że te pierwsze odnóża, mamy ilustrację, są skrócone, silne, wyposażone w drobne ząbki. I tu wiemy, że tego typu odnóża są to grzebne i typowym przedstawicielem jest turkuć podjadek. Następny tutaj widzimy ilustrację oraz w opisie jest napisane, że odnóża tego typu są długie, spłaszczone, pokryte chitynowymi włoskami i to są typowe odnóża pływne i przedstawicielem typowym jest pływak żółtobrzeżek. No i mamy trzecią ilustrację, gdzie mamy odnóże, które jest masywne, wydłużone i o ząbkowanej powierzchni wewnętrznej i służy ono do łapania i przytrzymywania ofiar. I jest to ewidentnie odnóże chwytne i typowym owadem jest modliszka. No i mamy czwarty typ odnóży, które są wyposażone w pazurki służące do przyczepiania się do włosów lub odzieży. Ewidentnie czepne odnóże i przykładem jest wesz ludzka. No i zadanie 12. Mamy rozpoznać i zapisać nazwy gatunkowe owadów na podstawie opisów. I mamy tutaj opisy czterech owadów. Pierwszy owad zjada mszyce, które żerują na roślinach uprawnych. Wiadomo, jest to biedronka. Następny owad niszczy kołdry oraz ubrania. Mól odzieżowy. Przenosi zarodźce malarii. Komar widliszek. Wytwarza nici służące do produkcji jedwabiu. Jedwabnik morwowy. Zadanie 13. Spośród skorupiaków osiadły tryb życia prowadzą. I mamy tu do wyboru i typowo osiadłe, takie poprzyczepiane do skał, są pąkle. Zadanie 14. Mamy zaznaczyć podpunkt, w którym błędnie opisano znaczenie owadów w przyrodzie. I mamy tutaj cztery znaczenia. Coś nam się tu poprzestawiało C z D, ale to jest nieważne.
I mamy tutaj następujące znaczenia. Przyczyniają się do tworzenia próchnicy w glebie, owszem tak, niektóre owady tak. Przyczyniają się do oczyszczania wód, no nie. Zapylają kwiaty, tak, są pokarmem dla wielu gatunków zwierząt, tak. Więc błędnie tutaj jest zaznaczony ten podpunkt, gdzie owady miałyby się przyczyniać do oczyszczania wód. Wszystkie trzy inne znaczenia są jak najbardziej udziałem owadów. No i mamy pytanie 15. Mamy podać jeden przykład pozytywnego i jeden przykład negatywnego znaczenia pajęczaków dla człowieka. Zacznijmy od pozytywnego i jest to to, że są sprzymierzeńcami człowieka w walce z owadami, które to są podstawowym źródłem pokarmu dla pajęczaków. A owady, jak wiemy, niszczą uprawy rolnicze i przenoszą choroby. Jeśli chodzi o negatywne, jest ich dużo. Mamy podać jeden, ale podajmy sobie więcej, żeby można było wybrać, które tam Wam najbardziej pasuje. Na przykład kleszcze przenoszą boreliozę i wirusy wywołujące zapalenie mózgu. Świerzbowce natomiast pasożytują i wywołują uszkodzenia skóry. Roztocza kurzu domowego mogą wywoływać uczulenie oraz niektóre pająki i skorpiony wytwarzają niebezpieczny dla człowieka jad.